czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać dobrze wśród tych śpiewających ptaszków. Dzisiaj chcę się z wami podzielić, drodzy słuchacze, snem, który po prostu miałem dzisiejszej nocy. O tym, że Bóg przemawia do nas w snach, mówi o tym bardzo wiele wersetów. Jednakże podczas gdy się zastanawiałem nad znaczeniem właśnie snu, przyszła mi odpowiedź, ale oczywiście odpowiedź przyszła przez pewną osobę. No bo to, co jest właśnie piękne, to to, jak właśnie Stwórca posługuje się właśnie ludźmi, których sobie sam, e, powiedzmy, wybiera, upatrzy, którzy mu się podobają, prawda? Którzy mu się podobają i po prostu są czystego serca, służą mu właśnie miłością i takimi ludźmi właśnie się Stwórca posługuje, bez względu na to, czy należą do jakiejś denominacji, czy nie, ale o tym za chwilę. Więc śniło mi się dzisiaj w nocy, że właśnie siedziałem, tak jak teraz siedzę, i obok mnie siedziała istota anielska i wspólnie patrzyliśmy na pewną księgę, którą po prostu ten anioł trzymał w ręku. Ten anioł mnie pouczał z tego, co właśnie pamiętam z tego snu. Siedział obok mnie i mnie pouczał, wskazując na pewien werset, na pewien werset, na pewne linijki, które były w tej księdze zapisane i mi je tłumaczył. I właśnie dążył do tego, żeby moją uwagę zwrócić na te słowa, które tam są zapisane. I potem zwrócił się do mnie, mówiąc właśnie tymi słowami, że będziesz nauczał prawa. Oczywiście, jak się rano obudziłem, zacząłem się zastanawiać nad tym snem I od razu otrzymałem, powiedzmy, odpowiedź na znaczenie tego snu przez właśnie drugą osobę, która tak samo jak i ja, a oczywiście takich osób jest ludzi dużo więcej, którzy służymy Jezusowi Chrystusowi i nagrywamy właśnie na chwałę Jego, budując właśnie w ten sposób Jego Królestwo Niebieskie już tutaj i teraz na ziemi. I taką osobą właśnie jest e, pan Albert, którego serdecznie pozdrawiam, Albercika, e, mojego rodaka, który mieszka za oceanem, prawda, w Ameryce, a dokładnie w Chicago, i prowadzi swój kanał zatytułowany tak, jak jest zatytułowany, zresztą sami zobaczycie, jak jest zatytułowany. I teraz tak, e, właśnie pan Albert, e, odpowiadając w swoim nagraniu, e, do kogo ta odpowiedź była skierowana, to teraz nieistotne, w każdym razie odpowiadając w tym swoim nagraniu, tym samym nagraniem także odpowiedział i mi, właśnie czytając z Księgi Hioba. A zobaczcie sobie sami.
I teraz zobaczmy, moi kochani, trzydziesty trzeci rozdział Księgi Hioba. Czemu się, od wiersza, prawda, sobie przeczytamy trzynastego. Czemu się z nim spierałeś? Moje słowa są bez odpowiedzi. I teraz od czternastego. Bóg raz się odzywa i drugi tylko się na to nie zważa. We śnie i w nocnym widzeniu, gdy spada sen na człowieka i w czasie drzemki na łożu, otwiera on ludziom oczy, przerażenie budzi w ich sercu. Chce odwieść człowieka od grzechu i męża uwolnić od pychy, uchronić duszę od grobu, a życie od ciosu dzidy. Przez cierpienie nawraca na łożu i udrękę w kościach nieustanną. Kiedy posiłek już zbrzydnie i śmia- smaczne pokarmy są wstrętne, gdy ciało mu w oczach zanika i nagie kości zostają, jego dusza się zbliża do grobu, a życie do miejsca umarłych. Gdy ma on swego anioła, obrońcę jednego z tysiąca, co mu wyjaśni powinność, zlituje się nad nim i prosi, anioł prosi za, za człowieka wstawiennictwo. Uwolnij od grzechu, od, do grobu za niego okup znalazłem. To wraca do dni młodości, jak wtedy ciało na ma rześkie. Błaga Boga, a on się lituje. Radosne oblicze nań zwraca, tak?
Wszystko to dwa i trzy razy Bóg czyni względem człowieka, chcąc go uwolnić od grobu i oświecić blaskiem żyjących. I teraz zobaczmy, gdzie tu znów jest ta suwerenna wola Boża. Bóg chce uwolnić człowieka od grzechu, to
Ponieważ w nagraniu mogło być słabo słychać, dlatego przeczytamy sobie z Księgi Hioba to, co czytał właśnie Albert. To, co, to, co czytał właśnie Albercik. Czyli Księga Hioba, rozdział trzydziesty trzeci i będzie od wersetu czternastego. Bóg przemawia przez sen. Tymczasem Bóg mówi raz i drugi, ale nie zważa się na to. We śnie i podczas nocnych widzeń, gdy człowiek w sen głęboki zapada, albo gdy tylko drzemie na swym łożu. Wtedy otwiera ludziom uszy i budzi ich przerażeniem. Napomina, by odstąpili ludzkich czynów, by się wyzbyli ludzkiej pychy i ratowali duszę od zagłady, a życie od kresu w otchłani. I tu właśnie w tym wersecie znajduję odpowiedź na to właśnie pytanie moje, które sobie zadawałem, co, co miał ten sen oznaczać, że będziesz nauczał prawa. I odpowiedź brzmi tutaj. By się wyzbyli ludzkiej pychy, by odstąpili od ludzkich czynów i ratowali duszę od zagłady, a życie od kresu w otchłani. I dalej czytamy tak, bo chciałem tu jeszcze przeczytać pewną rzecz, bo to było w tym też wersecie, że na temat anioła. A. I tak do grobu zmierza jego dusza, a życie coraz bliżej miejsca zmarłych. Lecz kiedy ma przy boku swojego anioła, pośrednika, jednego spośród tysięcy, którzy wskazują ludziom ich powinności, kiedy ów anioł, zlitowawszy się, powie: ratuj go, nie pozwól, by zginął.
I tutaj właśnie jest odpowiedź na ten mój sen, na moje pytanie, które się zastanawiałem, ale co chciałem wam, drodzy słuchacze, powiedzieć, to właśnie to, że Jezus Chrystus posługuje się właśnie ludźmi bez względu na to, czy należą do jakiejś denominacji, czy nie. Bo wiemy, że przecież, że nasz kochany Stwórca patrzy na nasze serca, patrzy, jak my postępujemy. I na przykład właśnie dobrze, że sobie Stwórca wybiera w ten sposób ludzi, takich jak ja, który na przykład nie należą teraz do żadnej denominacji, takich ludzi jak Albert, który cały czas jest w kościele katolickim, jest katolikiem, prawda, jak to się mówi, ale pięknie właśnie naucza tego, czego naucza, prawda? I właśnie Bóg posługuje się różnymi ludźmi, bo w ten sposób bada nasze serca. Patrzy właśnie, jak my postępujemy względem bliźniego swego, czyli czy, łama, czy łamiemy jego święte, wieczne prawo miłości, czy nie. Czy je zachowujemy, tak jak nam nakazał, tak jak nam je nakazał to, gdzie czytamy w Starym Testamencie, że mamy miłować bliźniego swego jak siebie samego, a gdzie Jezus Chrystus w Nowym Testamencie przypomniał nam i jeszcze podkreślił, nowe, naka, nowe przykazanie daję wam, abyście wzajemnie się miłowali. I to jest najważniejsze przykazanie właśnie Boże, które mamy w naszych sercach, właśnie je zachowywać i je przestrzegać, nie łamać tego przykazania miłości. Nie bez powodu właśnie w Nowym Przymierzu jest ten opis Samarytanina. Kto nie zna, niech sobie przeczyta na temat właśnie Samarytanina. Yy, tak jak właśnie mówiłem, yy, Stwórca posługuje się nami i w ten sposób bada nasze serca, jak my postępujemy względem drugiego człowieka, bo przecież każdy z nas wyszedł spod jego ręki, prawda? Oczywiście jest takie uszczypliwe powiedzenie, jak ktoś komuś chce dogryźć, mówi tak, tak, ty i ja jesteśmy lepieni z tej samej gliny, jednakże ty zostałeś gorzej wypalony. To tak na marginesie taki, taki, taki żarcik, powiedzmy, który w moich latach młodzieńczych był bardzo popularny.
I teraz właśnie chciałem jeszcze dodać parę słów na temat niektórych ludzi, którzy po prostu bezprawnie biorą do ręki na przykład Biblię, a dokładnie chodzi mi o Torę, czyli o Pięcioksiąg Mojżeszowy, który bezprawnie go sobie przywłaszczają, a jest przecież napisane, że nie kradnij, prawda, i nie pożądaj rzeczy cudzych, prawda, nie pożądaj rzeczy twojego bliźniego. Przede wszystkim to pięknie jest, że możemy wziąć do ręki Biblię i przeczytać na przykład Pięcioksiąg Mojżeszowy i oczywiście kto chce, może brać z tego przykład, co tam jest napisane, do tego się dostosowywać, ale to nikogo nie upoważnia, że teraz sobie wezmę Pięcioksiąg Mojżeszowy do ręki i teraz będę wszystkich dookoła karcił. Głupcze, nie widząc, że sam wymagasz karcenia. Mógłbym jeszcze wiele mówić o, o tym człowieku, no bo to naprawdę jest typ spod ciemnej gwiazdy i mówię o tobie, Tomaszu Łapiński z kanału Haja T V, gdzie po prostu czynisz bezprawie, mówiąc, że nauczasz sprawiedliwości, podczas gdy nauczasz niesprawiedliwości. Zresztą mi to było dane zobaczyć, objawione już ponad rok temu. I ponad rok temu już mówiłem, że jesteś fałszywym prorokiem i fałszywym i nauczycielem niesprawiedliwości. Niektórym oczy się otwierają. No jak to się mówi, komu ma być dane zrozumieć i zobaczyć, temu Stwórca umysł rozjaśni i otworzy mu oczy, żeby widział. Ja to nagranie chciałbym zakończyć tymi oto pięknymi słowami, które wam teraz przeczytam. Dzieło zbawienia ludzkości i świata. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jesteś godny podziwu w swoich dziełach. Spraw, niech wszyscy przez Ciebie odkupieni zrozumieją, że wspaniałe było dzieło stworzenia świata, a jeszcze wspanialsze jest dzieło zbawienia, które się dokonało przez wielkanocną ofiarę Chrystusa.
Pytanie. Jaki jest zamysł Boga wobec człowieka? Odpowiedź. Bóg, w samym sobie nieskończenie doskonały i szczęśliwy, zamysłem czystej dobroci w sposób całkowicie wolny stworzył człowieka, by uczynić go uczestnikiem swego szczęśliwego życia. Gdy nadeszła pełnia czasów, Bóg Ojciec posłał swego Syna jako Odkupiciela i Zbawiciela, aby ludzi rozproszonych przez grzech zjednoczyć w swoim Kościele, by za sprawą Ducha Świętego stali się Jego przybranymi dziećmi oraz dziedzicami Jego wiecznej szczęśliwości. To jest z listu do Galatów. Pytanie. Dlaczego w człowieku jest pragnienie Boga? Bóg sam, stwarzając człowieka na swój obraz, wpisał w jego serce pragnienie poznania Go. Jeśli nawet to pragnienie jest często niedostrzegane, Bóg nie przestaje wzywać każdego człowieka, aby go szukał i znalazł w nim pełnię prawdy i szczęścia, których poszukuje bez wytchnienia. Ze swej natury i powołania jest więc człowiek istotą religijną, zdolną do wejścia w komunię z Bogiem. Z tej intymnej i żywej więzi z Bogiem wyrasta jego fundamentalna godność. Pytanie, jak można poznać Boga za pomocą samego światła rozumu? Odpowiedź. Biorąc za punkt wyjścia rzeczy stworzone, to jest świat materialny i osobę ludzką, człowiek może za pomocą naturalnego światła rozumu poznać w sposób pewny Boga jako przyczynę i cel wszystkich rzeczy i jako najwyższe dobro, prawdę i piękno nieskończone. Pytanie, czy wystarczy samo światło rozumu do poznania tajemnicy Boga? Odpowiedź. Człowiek napotyka wiele trudności w poznaniu Boga za pomocą samego światła rozumu. Ponadto nie może o własnych siłach wniknąć w głębię tajemnicy Boga. Z tego powodu potrzebuje objawienia Bożego. Nie tylko odnośnie do prawd, które przekraczają możliwości ich zrozumienia, lecz także gdy chodzi o prawdy religijne i moralne, które jakkolwiek same przez się dostępne rozumowi, mogą w ten sposób przez wszystkich być poznane bez trudności, z zupełną pewnością i bez domieszki błędu. Pytanie, jak mówić o Bogu?
Możemy mówić o Bogu wszystkim ludziom i ze wszystkimi ludźmi, opierając się na różnorodnych doskonałościach człowieka i innych stworzeń, które odzwierciedlają zawsze w sposób ograniczony nieskończoną doskonałość Boga. Trzeba jednakże nieustannie oczyszczać nasz język z tego, co obrazowe i niedoskonałe, wiedząc, że nie będziemy nigdy w stanie w sposób pełny wyrazić nieskończonej tajemnicy Boga. Pytanie, co Bóg objawił człowiekowi? Odpowiedź. Tu mamy też z Ewangelii Jana będzie czytane. Bóg w swej dobroci i mądrości objawił się człowiekowi. Przez czyny i słowa objawił samego siebie i swój dobrotliwy zamysł, który odwiecznie zawarł w Chrystusie, Jezusie z Nazaretu, dla dobra wszystkich ludzi. Objawiając swój zamysł, Bóg pragnie udzielić swojego boskiego życia wszystkim ludziom, by dzięki łasce Ducha Świętego w swoim jedynym Synu uczynić ich przybranymi synami. Pytanie, jakie są pierwsze etapy objawienia Bożego? Odpowiedź. Bóg na początku objawił się pierwszym rodzicom, Adamowi i Ewie, i wezwał ich do wewnętrznej komunii z sobą. Ob- Objawienia tego nie przerwał po ich upadku, ale wzbudził w nich nadzieję zbawienia dla całego rodzaju ludzkiego. Po potopie zawarł przymierze z Noem i ze wszystkimi istotami żyjącymi. Pytanie, jakie są następne etapy objawienia Bożego? Odpowiedź. Bóg wybrał Abrahama, wzywając go do wyjścia z ziemi rodzinnej, aby go uczynić ojcem mnóstwa narodów, obiecując, że w nim będą błogosławione wszystkie narody. Lud pochodzący od Abrahama będzie powiernikiem obietnicy danej patriarchom, ludem wybranym. Bóg ukształtował Izraela jako swój lud, wyzwalając go z niewoli egipskiej, zawarł z nim przymierze na Synaju i przez Mojżesza dał mu swoje prawo. Prorocy głosili radykalne odkupienie ludu i zbawienie, które obejmie wszystkie narody w oczekiwaniu nowego i wiecznego przymierza, które będzie wypisane w sercach. Z narodu izraelskiego, z pokolenia Dawida, narodził się Mesjasz, Jezus Chrystus z Nazaretu.
Pytanie, jaki jest pełny i ostateczny etap objawienia Bożego? Odpowiedź. Bóg objawił się w pełni w swoim wcielonym Słowie, Jezusie Chrystusie z Nazaretu, który jest pośrednikiem i pełnią całego objawienia. Chrystus, jednorodzony Syn Boży, który stał się człowiekiem, jest doskonałym i ostatecznym Słowem Ojca. Chociaż objawienie wraz z posłaniem Syna i udzieleniem daru Ducha Świętego zostało definitywnie już zakończone, to zadaniem wiary Kościoła jest stopniowe wnikanie w ciągu wieków w jego znaczenie. Od kiedy Bóg dał nam swego Syna, który jest Jego jedynym Słowem, przez to jedno słowo powiedział nam wszystko naraz i nie ma już nic więcej do powiedzenia. Czytałem Wam z kompendium Katechizmu Kościoła Katolickiego. W tym nagraniu dziękuję ślicznie za Waszą uwagę.